Serce Jezusa, rozważania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wezwanie 21. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Źródło na pustyni życia. Źródło. Być na pustyni i nie mieć zapasu wody, więcej nie znaleźć źródła, to pewna śmierć. Tylko ten, kto wyczerpany żarem podzwrotnikowego słońca ostatkiem sił dowlecze się do źródła wody, może się poczuć szczęściarzem. Ocaliło go źródło. Czy człowiek w swej duchowej wędrówce przez pustynię życia potrzebuje źródła? Jak najbardziej. O jak dobry jest nasz Stwórca. On nam ofiaruje wodę żywą. Sam pragnie być źródłem. Pijąc z tego źródła, pijemy miłość, dobroć i świętość. To niezwykłe źródło wypływa z odwiecznej tajemnicy Stwórcy, z życia Trójcy Świętej, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Od 20 wieków to źródło, które od wieczności pulsowało w Synu Bożym, zaczęło pulsować w sercu Syna Człowieczego. Odtąd pulsuje ono nieustannie dla wszystkich rytmem bosko-ludzkiej miłości. Każdy może z niego czerpać, dobry i zły, święty, by jeszcze bardziej być świętym, i grzesznik, by się odwrócił od zatrutego źródła grzechu, a przylgnął do źródła, jakim jest serce Boga człowieka. Źródło wody żywej. Obecne wezwanie powstało z kontemplacji Słowa Bożego według Ewangelii Świętego Jana, 7 rozdział, 37 werset. Jezus stojąc, zawołał donośnym głosem: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. Jezus wskazuje tu na siebie jako na źródło wody żywej. Picie tej wody jest poetyckim opisem aktu wiary, który owocuje zbawiennymi skutkami, nawróceniem, przez które człowiek przechodzi ze stanu grzechu do stanu przyjaźni z Bogiem.
Wierzyć bowiem to przyjąć dar zbawienia. Tym darem jest Duch Święty. Jezus porównuje go do wody. Kto przyjmuje Ducha Świętego, ten otrzymuje życie wieczne. Nasz Pan powiedział do Samarytanki: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, prosiłabyś go wówczas, a dałby ci wody żywej. Ewangelia Jana, 4 rozdział, 10 werset. Szokują nas te słowa. Jezus bowiem tej grzesznej kobiecie objawił się jako Mesjasz. Dostrzegamy tu dobroć i miłosierdzie Pana. On nikogo nie odrzuca. Każdego pragnie obdarować swoją miłością. Określenie woda żywa, czyli źródlana, tak cenna i upragniona na wschodzie, jest symbolem życia danego człowiekowi przez Boga. Uwielbienie Boga Ojca dokonuje się w wydarzeniu paschalnym, w męce, śmierci i zmartwychwstaniu Pana. On zakończył swą zbawczą misję, gdy złożył swe życie w krwawej ofierze, oddając ducha w ręce swego Ojca. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Jakże godne jest uwielbienie zbawcza wolę Ojca, dzięki niej Jego Syn, a nasz Pan Jezus Chrystus, już w Chrzcie Świętym stworzył w naszych sercach to boskie źródło życia i świętości. Wolą bowiem Stwórcy jest, jak mówią ojcowie Kościoła, by człowiek został wyrwany z zatrutych źródeł, źródeł nieprawości i podniesiony do godności dziecka Bożego. Bóg stwarza serce święte, serce Jezusa, źródło życia i świętości. Szkoda, że tak mało łask czerpiemy z tego cudownego źródła. Ileż tracimy z tego powodu. Przecież każdy na pustyni życia jest spragniony miłości. Wielu czerpie ją z mętnych źródeł, jakby z jakiegoś cuchnącego bagna. Skutek jest taki, że ludzie gubią sens swego życia i pogrążają się w otchłani zła. Ich postawa jest zaprzeczeniem życia i świętości. Gdzie się pojawi człowiek zatruty grzechem, tam zatruwa środowisko niejako zieje jeden jadem śmierci. Szatan podsuwa swoim wyznawcom zamiast miłości jej namiastkę, pożądliwość i nienawiść.
Skutek jest fatalny, bo grzech zawsze zamyka serce na Boga, niszczy w człowieku miłość. Duchowo niejako unicestwia go. Kto nie walczy z grzechem, ten łatwo staje się dla innych rozdatnikiem wszelkiego zła. Człowiek zniewolony nieprawością nie woła do Pana: stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów w mojej piersi ducha niezwyciężonego. Psalm 51, wersety 12-13. Zatracił on bowiem smak dobra i czystości, prawdy i miłości. Denerwują go wszelkie zachęty do zmiany życia. Dzieje się tak dlatego, że zamarła w nim wiara i wypaliła się miłość. Jak Jezus patrzy na takiego życiowego rozbitka, czy gardzi nim lub z odrazą odwraca się od niego? Absolutnie nie. On zawsze ogłasza swą boską amnestię. Z mocą twierdzi: nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Ewangelia Mateusza, 9 rozdział, wersety 12-13. Ogrom miłosierdzia Bożego objawia się w tym, że przywraca On do życia łaski i przyjaźni z sobą człowieka duchowego martwego. Wołanie: stwórz, o Boże, we mnie serce czyste, wyraża pokorne i gorące pragnienie. Pragnienie człowieka powrotu do świętego źródła, jakim pulsuje serce Jezusa. Znamienne jest połączenie z jedną całość słów źródło życia i świętości. Chodzi o to, że Bóg każdemu ofiaruje dar życia, ale nie wszyscy troszczą się o nie, tak by było ono czyste i święte. Wie o tym Zbawca. Dlatego ofiaruje nam swe serce, a razem z nim niesamowitą Bożą energię. Dzięki niej człowiek zniewolony nałogami i namiętnościami na nowo może się narodzić do życia w stanie przyjaźni z Bogiem. Trzeba to życie rozwijać i umocnić częstym udziałem w misterium Eucharystii, w której dokonuje się dzieło naszego odkupienia. Czerpać wodę ze źródeł zbawienia.
Prorok Izajasz zapowiada wspaniałą przyszłość, jaka czeka lud Boży. Jego zapowiedź przybiera formę dziękczynnego hymnu. Oto Bóg jest zbawieniem moim. Będę miał ufność i nie ulęknę się. Pomocą moją i pieśnią moją jest Pan. On stał się dla mnie zbawieniem. Wy zaś z weselem wodę czerpać będziecie ze zdrojów zbawienia. Powiecie w owym dniu: chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia, rozgłaszajcie Jego dzieła wśród narodów, przypominajcie, że wspaniałe jest imię Jego. Śpiewajcie Panu, bo uczynił wzniosłe rzeczy. Izajasz, 12 rozdział, wersety od 2 do 6. Powyższe przesłanie jest radosną pieśnią reszty Izraela, która powraca z wygnania. To uwielbienie jest odpowiedzią na zbawcze dzieło Boga, który wyzwolił swój lud. Woła on: oto Bóg jest zbawieniem moim. Odkrycie przez człowieka prawdy, że Bóg jest wyzwoleniem, sprawia, iż pogłębia się jego więź z Nim. Świadomość doznanej łaski owocuje w nim zawierzeniem Bogu. Będę miał ufność i nie ulęknę się. Takiej łaski doznał nie tylko lud Starego Przymierza, ale przede wszystkim my jej doznajemy. Jesteśmy bowiem ludem Nowego Przymierza. Mamy o wiele więcej powodów do wielbienia Stwórcy niż nasi starsi bracia w wierze. Zapowiadana bowiem przyszłość wypełnia się w osobie Jezusa Chrystusa. Jego przyjście nazywamy pełnią czasu. Z tej pełni wytryska niezwykłe źródło, które nieustannie pulsuje życiem i świętością. Dostęp do niego mają wszyscy, wszyscy ludzie dobrej woli. Każdy, kto w nim się zanurzy, staje się nowym stworzeniem. Prawdziwie z Boga się narodził. Najświętsza Eucharystia jest miejscem, w którym pulsuje miłość serca Jezusa. Kto w niej uczestniczy, ten pije z boskiego źródła życia i świętości. Chrześcijanin jest człowiekiem, który żyjąc na ziemi, jednocześnie żyje w boskiej przestrzeni, w której Duch Święty nieustannie w jego sercu rozlewa swą miłość.
Słowa proroka: z weselem wodę czerpać będziecie ze zdrojów zbawienia, oznaczają dostęp do takiego życia, jakim żyje Bóg, a Jego życie ma wiele imion: miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, wierność, łagodność i miłosierdzie. Każdy, kto jest spragniony, może przychodzić, by naczyniem ufności czerpać z tego nieskończonego bogactwa Bożych łask. Być może dopiero w ostatniej fazie naszego pielgrzymowania do domu Ojca doświadczymy, jak z serca Jezusa na cały ludzki rodzaj spłynęły wielkie bogactwa, jak radosną tajemnicę kryły słowa, że w nim jest źródło życia i świętości. Módlmy się z świętym Janem Pawłem II. O Boska Eucharystio, płomieniu miłości Chrystusa, płonący na ołtarzu świata spraw, aby Kościół przez Ciebie umocniony z coraz większą troską starał się osuszyć łzy cierpiących i wspierać wysiłki tych, którzy zabiegają o sprawiedliwość i pokój. Amen. Psalm 92. Dobrze jest dziękować Panu i śpiewać imieniu Twemu, o Najwyższy, głosić z rana Twoją łaskawość, a wierność Twoją podczas nocy. Bo rozradowałeś mnie, Panie, Twoimi czynami. Cieszę się dziełami rąk Twoich. Amen. Jezu, niech Twoje serce będzie dla mnie siłą w walce, podporą słabości, światłem i przewodnikiem w ciemności, uzupełnieniem w moich brakach, uświęceniem moich intencji i działań. O serce Jezusa, znicz we mnie wszystko to, co pochodzi ode mnie i umieść na tym miejscu to, co jest Twoje. Przemień mnie w siebie. Pragnę żyć tylko przez Ciebie i dla Ciebie. Bądź więc moim życiem, moją miłością. Bądź dla mnie wszystkim. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.